Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Grat z tej strony. I tak jak wczoraj obiecałem, zrobimy dzisiaj sobie Emeris, czyli na Gravity Dex powstał Emeris. Działa on na Cosmos Hubie. I tutaj reszta kryptowalut, które możemy mieć, są przedstawicielami, jakby można powiedzieć, tokenami na Atomie. I tutaj mamy na przykład demo account, gdzie są na przykład pokazane, jakie są mniej więcej kryptowaluty, assets, czyli jakie są, czyli jest tego sporo. I dochodzą nowe, wiadomo, to co się będzie przyłączać wszystko do Cosmos, a czy ekosystemu Cosmos, to będzie dodawane i pule, jakie są liquidity. Jeżeli chodzi o do puli, nagroda jest wypłacana, jak zamykamy pulę, wtedy mamy to, co zarobiliśmy, dostajemy. W każdym razie jeszcze ma być otwarta aplikacja na telefon gdzieś w grudniu. Wtedy będzie łatwiej może z telefonu dla niektórych osób. Także położmy sobie teraz Connect Wallet i teraz Connect Keplr i mam swoje portfolio. I poza tym dane kryptowaluty jeszcze to będzie też przyszłościowo, które są nawet przedstawicielami jako token na Cosmos Hubie. Bo możemy na przykład z Osmosis sobie przenieść tutaj na przykład Osmo, CRO, Sentinel, z innych na przykład blockchainów. A na przykład tak jak Osmo, też tu wejdzie jeszcze Reward by Stack. Czyli niekoniecznie będziemy musieli stakować na przykład Osmo na Osmosis, tylko będziemy mogli stakować jako token, który będzie na Cosmos Hubie. Ale to wejdzie w przyszłości. Także czekamy. Sporo osób przewiduje, że tu będzie jakiś airdrop. Także dlatego warto coś porobić, tutaj podziałać, ewentualnie później wyjść. Ja częściowo wyszłem, jak była taka trochę górka na atomie, a teraz z powrotem znów sobie coś dodam. No to najpierw zrobimy swap. Mam 6 atomów, pokazuje mi tutaj, gdzie mam atomy. Mam 4 na Cosmos Hubie i 2 atomy na Osmosis. Użyję tych z Cosmos Huba. Czyli Cosmos Hub sobie wybieram. Zamienimy 1. I teraz na przykład sobie zamienię to na Osmo. Review klikam. Tyle dostanę Osmo. Zaraz przesunę. Confirm and continue.
Także też możemy właśnie, tak jak mówię, przenieść na przykład Osmo, czy tam inne, na przykład z blockchaina Osmosis, czy z blockchaina na przykład CRO, czy coś takiego. W sumie każda kryptowaluta bez mała powinna być też jako token na danych blockchainach w Cosmos ekosystemie, które się podłączą do ABC transferów, do tych szybkich transferów między hubami. Także to rozwiązuje duży problem i ułatwia sprawę między właśnie tymi blockchainami, łączenie się. I teraz będzie trzeba trochę poczekać. Asset swapped, czyli mamy done. I teraz zeswapowałem sobie ten Atoma do Osmosis i teraz na przykład do pool sobie wybierzemy i szukam sobie Atom. Nie, wystarczy, że kliknę Add Liquidity i teraz sobie wybiorę, co ja chcę. I powiedzmy, ja chcę sobie wybrać Atoma. X Cosmos Huba weźmiemy właśnie jedną sztukę. Jedna sztuka. I tutaj select drugi asset. Czyli wybieram sobie tutaj Osmosis, Osmosis. I teraz wybieram Osmosis Available, czyli to jest to, co tutaj z Cosmos Huba. Bo to jest na Osmosis, które też mógł przenieść tutaj, ale wybieram te Osmosis stąd. I teraz mamy tak. I tutaj bym sobie kliknął na przykład jeden atom, 6, 8, 3, no i dobra, niech będzie. I teraz continue, confirm. Widzicie, jakie było fee? I co, zapośpieszyłem się. Continue i czekam na transakcję. A nie, powinno być, jest, transaction, teraz będzie. Po prostu za szybko zrobiłem. Nie, czasami nie warto się po prostu zaspieszyć. Ta transakcja powinna być tutaj approve.
I poszło. I dodane jest liquidity. To sobie będziecie sobie teraz transakcja in progress. Niech sobie kręci. I teraz powiem wam jakieś te newsy, co tak. Jeżeli chodzi Uniswap wydało swój swap. A czyli wydało. Można tworzyć dAppsy na Juno. Także, które to było? To jest ten swap. Na razie widzę, że on jest taki prosty. Jaki jest pod Crab DAO. To jest po prostu, trzeba będzie to sprawdzić, prześledzić temat, czy warto tutaj jakiegoś swapa po prostu zrobić, żeby na przykład jakiś, może w przyszłości będzie jakiś po prostu zrzut tutaj któregoś z tych tokenów. Crab czy ten DAO cały, to trzeba będzie do obczajki. Poza tym Crypto.org wydaje, czyli CRO, co wiecie, Crypto.com, Crypto.org, jeżeli chodzi o maintenance, ale oni wydają jako mainnet Kronosa. Też to będzie dApps aplikacja, ale widzę na początku, że będzie na Ethereum. Dlatego też to CRO jest dodane tak, na Coinbase'a Pro było dodane. Teraz weszło na normalnego Coinbase'a tego, gdzie tam większość wchodzi. I poszła cena do góry. Plus za parę dni, chyba 8, Kronos startuje. Tylko widzę, że na początku na Ethereum. Mam nadzieję, że dodane będą inne sieci, bo na Ethereum będzie trochę dla nas za drogo, chyba że ktoś naprawdę lubi płacić takie duże transakcje. Druga sprawa tutaj, następna sprawa, Sentinel też wydał swoją aplikację. I jak wiecie sami, na Keplr Wallecie wszystkie znajdziemy. Tu jest Crypto.org, czyli to CRO, gdzie fajnie się tu stakuje. Mamy też tego Sentinela tutaj. Też ładnie, widzicie, stówkę mi już mogę sobie wypłacić. Sklejmować tutaj. No i wiele, wiele innych. No, także się ekosystem kosmosu się bardzo rozwija. Jeżeli ktoś już sprawdzał apkę, to napiszcie mi jakiś komentarz, coś w tym stylu, bo ja jeszcze nie testowałem, o co tutaj w tej aplikacji chodzi. Może fajna sprawa. A teraz sobie przejdźmy, zobaczmy, czy ta transakcja liquidity add, czyli poszło już wszystko. Refund, Osmos, receive. Tak, czyli teraz muszę to skasować. Wejdźmy sobie na portfolio. Zobaczmy, czy jest dodane. Bo mówię wcześniej, tak, już widzę, że jest dodane. Atom z Osmo, 73 dolary. Wcześniej dodawałem Atom CRO. Tam miałem jeszcze parę innych, ale mówię, jak Atom wtedy zwyżkował, to sobie po prostu zlikwidowałem i zamieniłem na stablecoiny. Także fajnie. I teraz jeszcze co tutaj dojdzie na Emerisie.
NGM już mamy. Gravity to, a te Gravity One to jest to LP Osmo Atom, Regen. Tutaj chyba są to tak, te nowe. Swap. Właśnie nie wiem, co to jest dokładnie. A widzicie, jeszcze znikają. Coś tu będą dodawać. Także bardzo mnie to ciekawi, kiedy będzie tutaj może jakiś airdrop czy coś w tym stylu. Dobrze, także Wam pokazałem, jak zeswapować, jak dodać płynność. Puli, jak widzicie, jest do wyboru, do koloru. Zawsze można sobie gdzieś tam sprawdzić, która ma największy liquidity. W takie pule warto wchodzić. Jak widzicie, jest Sentinel z Atomem, duży pool jest Atom Osmo, Atom CRO to jest no taki sobie, Akash z Atomem, bardzo duży pool. Szkoda, że tych właśnie tych procentów tego zarobku nie podają, jak na przykład jak mamy na Osmosis. Ale nic, trzeba korzystać z różnych systemów, z różnych metod zarabiania. A to na razie nie widzę też jeszcze, żeby był sam na przykład jakiś stablecoin ze stablecoinem. Na Osmosis już takie coś można zrobić. Ale pomału do przodu. Grunt, że się rozwijają. No poza tym, no jeszcze no dawno nie byliśmy, jeszcze na chwilę sprawdzimy Sifchaina. Co się dzieje na Sifchainie. Tak na koniec filmiku zobaczymy, czy są jakieś ciekawe pule dodane. Bo to tak samo wszystko przez Keplr można zrobić. Jeżeli ktoś nie ma Sifchaina, to teraz wcześniej pokazywałem opcję, bo jeszcze nie było Rango Exchange, a teraz przez Rango i można było tego Rowana kupić sobie na pewnej giełdzie, a teraz w sumie można, ale ja nie będę teraz Metamaska używał. Po prostu z samego Keplera wchodzę, bo Sifchain się łączy, można łączyć Metamaskiem i z Keplr. I Rewards. Wejdźmy sobie na Rewards, co jest ciekawego nowego. Sifchain Euro jest bonus. 400, ile tych procent program APR? O, bardzo duży procent. Chyba sobie zaraz wejdę. Do kiedy się kończy? 4, 11, 18, 11. Czyli od teraz się zaczął. Bardzo duży procent, jeszcze mały pool. Także chyba warto będzie skorzystać. Dlatego warto właśnie sprawdzać sobie, bo oni non stop dodają coś, że na przykład jakieś promocje, 2-3 tygodnie coś można kopać z dużym procentem. Tu 87 i wiadomo, ten procent spada. Ja już wcześniej Wam Sifchaina pokazałem, to jak ktoś, to się możecie cofnąć w filmikach i znaleźć sobie o Sifchainie.
I tutaj są bonusy. I changing. Co tu mamy w changing? Realize enable Osmo, Chain, import Osmo, pull Osmo. Właśnie trzeba czytać i sprawdzać takie informacje, bo tu czasami coś ciekawego może wskoczyć, także niedługo będą się kończyć te pule, co akurat ja wrzuciłem. Tutaj już mogę zaklejmować 20, w każdy piątek, sobotę po prostu jest realizacja zysków, są wypłaty, leci ten Rowan na konto. I jak widzicie tutaj parę puli jest. To jest też dobre, że można sobie mieć tutaj na przykład zamieniać na przykład na Ethereum bardzo tanim kosztem, czyli nie płacić dużych transakcji i mieć po prostu Ethereum. Weźmy sobie na przykład balans i nie wiem, czy ja to Ethereum zamieniałem. Chyba już go pożegnałem. Tak, mógłbym przenieść Ethereum z Ethereum, ale to by lepiej mi jest po prostu zamienić coś z Atoma na Ethereum, bo będę miał tanim kosztem, niż na przykład przenosić z MetaMaska z Ethereum, z blockchaina z Ethereum, bo to koszty by były za duże. A tu można o wiele taniej sobie to zrobić. I pobawić się, dodawać płynności, swapować między różnymi Ethereum, poszło do góry, coś poszło na dół, zeswapować albo odebrać zyski w postaci na przykład jakiegoś stablecoina, USD i mamy tutaj, jest od Terry, USDC jest i USDT ten, takie najpopularniejsze. Ciekawe, czy jest też DAI. Jest DAI, także nie ma problemu zamieniać i niekoniecznie nie musimy używać Ethereum blockchaina. Można to o wiele taniej zrobić, czy na Emeris, czy na właśnie, a czy na Emeris jeszcze nie ma Ethereum, ale mam nadzieję, że wkrótce będzie. Na razie na Sifchain, jeżeli chodzi o Atom Cosmos Hub, także można się fajnie pobawić. A tak jak mówię, jeżeli ktoś nie ma Rowana, to może go sobie łatwo sobie skombinować tego Rowan, bo Sifchain połączył się z Rango, a czyli partnerstwo z Rango Exchange i nie Rango Exchange, kurde, już mi się tak myli te wszystkie nazwy. Ten swap, co wczoraj pokazywałem już parę razy. Także trzymajcie się, cześć i do następnego filmiku.